Dzień dobry, witam wszystkich fanów natury. W dzisiejszym odcinku o tym, jak uzyskałem pełne pozwolenie na pasiekę w lasach państwowych. Jest to druga część tego mojego filmu, natomiast dla tych osób, które nie oglądały pierwszej części, może w skrócie tylko powiem, jak to wyglądało, bo była to naprawdę prosta procedura i nie ma czego się bać. Napisałem maila i zadzwoniłem do biura Lasów Państwowych, w moim przypadku to było Opole. Skontaktował się ze mną człowiek, który tym się zajmuje. Daliśmy sobie pewien czas na, jakby wiecie, rekonesans leśny, żeby sprawdzić miejscówki, które mogłyby być. Ja tam oczywiście dowiedziałem się, gdzie stacjonują jakieś pasieki, gdzie nie należy się pchać. Tak więc ten obszar się już zawęził. No i po tym czasie skontaktowałem się z leśniczym, który ten teren nadzoruje. Właśnie wczoraj miała miejsce ta wizyta moja w lesie z leśniczym, bardzo miła atmosfera. I ustaliliśmy już tą miejscówkę. W stosunku do tego, co Wam pokazywałem w pierwszym odcinku, przesunąłem się chyba gdzieś tak około osiemset metrów prostej linii na północ. No tak więc zmieniła mi się też baza pożytkowa, więc, no bo jednak osiemset metrów zmienia trochę ten jakby zasięg lotu. No ale w domu rozrysowałem sobie okrąg o, o promieniu półtora kilometra, tak jak widzieliście tam w miniaturce. I na tej zasadzie zbadałem właśnie zasięg efektywny lotu pszczoły. Tak się właśnie przyjmuje, że ta odległość półtora kilometra to jest taka odległość, która gwarantuje ekonomiczny jakby sens wylotu pszczoły, no bo wiadomo, pszczoła pobiera wcześniej pokarm, żeby dolecieć, żeby mieć energię na ten lot. Sprawdziłem tą bazę, jaka tam jest. Jest mniej lipy, co prawda, no ale e, trafiłem tutaj na skraj lasu i ten skraj jest naprawdę ciekawy, bo nawet nie wiedziałem, że lasy indeksują te wszystkie gatunki, takie jak właśnie e, ałycza, takie jak jabłoń e, pospolita, jak grusza dzika, e, czy też czereśnia ptasia. To wszystko było zindeksowane. Na tym skraju jest tego bardzo dużo, co mnie cieszy, bo to są takie, wiecie, pierwsze owocówki, które, które kwitną w jakimś tam rozłożeniu i ja zawsze tutaj nawet u siebie na pasiece zauważam ten, ten jakby pierwszy nektar, więc liczę, że tam też to będzie. A dodatkowo jeszcze mam bardzo dużo wierzby białej i to jest dla mnie najlepsza rzecz, bo ja tutaj w ogóle nie mam wierzby na pasiece i tak naprawdę bardzo mnie to cieszy właśnie pod tym kątem, że wiecie, przestawiłem pasiekę o jakieś sześć kilometrów prostej linii i mam całkowicie inną bazę pożytkową. Wiadomo, że sprawa miodobrań to jest dla mnie rzecz drugorzędna, natomiast no coś, natomiast coś w tym lesie być musi, żeby pszczoły po prostu tam nie głodowały. Jest tam też oczywiście klon jawor, jakiś tam jarząb pospolity, czeremcha, bardzo dużo kruszyny. Tutaj widzicie, właśnie się poruszam w tym miejscu, gdzie mogę postawić ule. Tu jest aż za gęsto, ten podszyt jest bardzo tutaj gęsty. Kruszyna czy owocuje, nie wiem, no bo już owoce są objedzone, jeśli były, tak jak i u mnie na pasiece zresztą. Natomiast na pasiece owocują już mi chyba trzyletnie drzewka, tu są starsze, widać, że są wyższe. No więc tylko kwestia nasłonecznienia. Zobaczymy w sezonie.
Natomiast tutaj też muszę się skoncentrować na tym, żeby to miejsce nie było takie bardzo gęste, bo ja powiem Wam, że mam magnes, jestem magnesem na kleszcze. Gdzie nie pójdę, tam zawsze przynoszę kleszcza, więc nie chciałbym się w jakieś tutaj, wiecie, takie ostre zarośla w, w tymi ulami pchać, żebym po prostu nie, żebym po każdej wizycie nie miał na sobie pięćdziesięciu kleszczy. Tak więc tak to tutaj planuję zrobić, żeby było gdzieś w miarę blisko jakiejś ścieżki, no ale żeby było to trochę zamaskowane. Tutaj też zwróćcie uwagę na jedną rzecz, jeśli chcecie się przenieść gdzieś tam do lasu. Polecam tu Wam filmik kolegi z pasieki Słomka. Jak widzicie, zaatakowała <laughs> chyba kuna mu te ule. Sytuacja niewesoła, no ale ule ma solidne scalówki, więc ule wytrzymały. I ja też się tutaj tym jakby jego doświadczeniem będę posiłkował, żeby właśnie wstawić jakieś takie konkretne te ule. I pomyślałem sobie o tym, co znalazłem też na YouTubie u drugiego mojego, powiedzmy, znajomego YouTube'owego, Artura z pasieki Bartnik, który zaprezentował taki, wiecie, trzydziestosześcioramkowy ul z leżak Dadanta. To jest piękna sprawa, ul, że tak powiem, prawie że wymaga H D S-a do transportu, bo z pszczołami będzie ważył ze sto kilo. No praktycznie uniemożliwia to kradzież, jest to taki pancernik. Tylko że ja tu mam jedną obawę, bo ja nigdy nie miałem pszczół w leżakach. Co prawda tutaj, wiecie, nie ma tam żadnych, żadnych beleczek, ani tego typu historii, jest deska powałkowa, ale kurczę, trochę mi szkoda takiego fajnego ula pchać do lasu, bo chciałbym mieć go po prostu na pasiece u siebie, nauczyć się tej obsługi tego leżaka, takiej, wiecie, poeksperymentować, poobserwować sobie, jak to się odbywa, no to trochę gospodarka jest inna. Wiadomo, że to nie jest jakiś tam kosmos, no ale no, z czystej ciekawości chciałbym zobaczyć, jak ten ul po prostu, wiecie, funkcjonuje, tak mieć go na oku sobie w takiej obsłudze codziennej. Jak go wstawię w las, nie będę tam zbyt często, nie planuję być częstym gościem w tym lesie. Tak więc tutaj, kurczę, trochę mi go szkoda, muszę to jeszcze jakoś przegryźć i przemyśleć. Natomiast widzicie, tutaj YouTube przynosi takie właśnie korzyści, że poznałem te dwie osoby za sprawą tych moich filmików i ich filmików. No i zawsze coś z tego można mądrego wywnioskować. Teraz chciałem się skoncentrować na tym właśnie efektywnym locie pszczół. Przyjmuje się, że właśnie półtora kilometra to jest taka odległość, która gwarantuje powrót z zyskiem. No ale przekonałem się chyba dwa sezony temu i to naprawdę pojechałem, żeby to zobaczyć, bo kolega do mnie zadzwonił, mówi: zobacz, kurde, jestem w ciężkim szoku, bo robię miodobranie i mam chyba grykę. Gdzie w ogóle gryki praktycznie tam nie było u niego żadnej. Zrobiliśmy ostry rekonesans i znaleźliśmy chyba dwuhektarowe pole, ale naprawdę to było cztery kilometry w prostej linii od jego pasieki. Oczywiście jakby ja sobie zdaję z tego sprawę, że gryka jest bardzo intensywna, ma ten taki aromat niepowtarzalny i nie musiała to być duża ilość, żeby, wiecie, ten miód przeszedł. Natomiast no, bez dwóch zdań pszczoły musiały polecieć cztery kilometry w jedną stronę, żeby ten nektar przynieść. Tak więc wracając do tego efektywnego lotu, tutaj trzeba mieć to na uwadze, że my jesteśmy jakby częścią natury i ta natura lubi robić niespodzianki. Niestety niespodzianki mogą być też w drugą stronę. No ale ja tutaj przyjąłem, że te półtora kilometra to jest ten taki zasięg, gdzie te pszczoły prawdopodobnie dolecą i coś z tego po prostu skorzystają.
No, powiem Wam, że gdyby ta, ten promień się wydłużył do dwóch kilometrów, byłoby już naprawdę bardzo dobrze, bo by wszedł w zasięg jakby taki lasek lipowy. No zobaczymy, to będzie właśnie test jakby tego wszystkiego, dlatego cieszę się bardzo na tą pasiekę w lesie, bo parę tematów po prostu sobie tutaj przetestuję. Zresztą a propos tych właśnie takich testów, to powiem Wam, że ktoś tam pisał taką pracę a propos tego, że badał pyłek pszczeli w stosunku do rozmieszczonych okazów roślin niepowtarzalnych na danym terenie. Tak więc jeśli gdzieś było coś zlokalizowane, to tylko mogło to być załóżmy z tego drzewa albo z tego pola. Bo bardzo ciekawa praca, ja ją tutaj Wam wklejam właśnie, żeby się z nią zapoznać, bo tutaj też daje to nam jakby pogląd na to, jak pszczoły mogą, wiecie, wykorzystać te odległości i jak mogą je naginać po prostu. Tak więc to, co my zakładamy, to wiadomo jest teoria, a pszczoły tak naprawdę robią co chcą, tak jak to zazwyczaj bywa. I takie właśnie drobne przyjemności, jak ta przeprowadzka do lasu, to jest kolejny impuls, dla którego pszczelarstwo jest dla mnie jeszcze bardziej atrakcyjne. Ja nie lubię, powiem Wam, stagnacji, co roku sobie jakieś tam planuję pewne inwestycje, które realizuję w trakcie sezonu. No i to był taki plan właśnie z tym lasem. Formalnie już spełniłem wszystkie wymagania. Pozostało teraz tylko wytypować rodziny, no i typ ula ewentualnie i przewieźć to po prostu tam na miejsce. Od pierwszego marca mogę stawiać ule w lesie, bo mam umowę od pierwszego właśnie. I ciągle myślę, jakie tam wziąć ule. I mam tutaj takie dwa zdobyczne za trzydzieści złotych. No wyglądają jak wyglądają, ale są szczelne i są wielokorpusowe, co ciekawe, więc myślę, że nie będą zbyt kuszące dla ewentualnego złodzieja. A wygodne w obsłudze, bo tak naprawdę to co? Tutaj jest nadstawka, jest gniazdo, dennica jest tutaj odejmowana. Nie ma powałki, ale powałka to wiadomo może być folia. Nie wiem, zastanawiam się na razie, ale być może je wywiozę, bo tu mi stoją, tylko zawraca, zawracają miejsce, a może w tym lesie jeszcze by się przydały. Dziękuję Wam za uwagę, jesteśmy w kontakcie, pozdrawiam.